Galahad, Wojenna pożoga. Rozdział trzeci, część pierwsza.
Słońce było już wysoko na niebie, a jego ciepłe złote promienie zalewały okolice. Wiatr delikatnie pieścił drzewa, spośród których raz po raz dobiegały odgłosy ptasich śpiewów. Wśród zieleni dzikich traw, krzewów i pojedynczych drzew fioletem odznaczała się kolonia krwawnicy pospolitej, panującej bezdyskusyjnie na łące, która rozciągała się daleko aż do linii gęstego boru. Cieszyłem oczy tym widokiem, nie mając zresztą nic lepszego do roboty. W oddali jakieś dwie karawany mozolnie pokonywały niewielki wzgórek, przez który biegł jeden ze szlaków. Wtem z zamyślenia wyrwało mnie pojawienie się Ignacego Trefla, który wychynął z willi.
Najmocniej przepraszam.
Przemówił zaspanym głosem. W rękach trzymał posrebrzaną tacę, na której stały trzy filiżanki, dzbanek oraz talerzyk z ciasteczkami. Postawił ją na stoliku w ogrodzie, skąd mieliśmy widok na oczko wodne. Na jego tafli tłoczyły się lilie oraz liście. Rechoczące wcześniej żaby ucichły nagle i zniknęły w odmętach oczka, jakby spłoszył je przybyły gospodarz.
Najmocniej przepraszam.
Powtórzył.
Powinienem wstać przed tobą, baronie, i zaparzyć kawy. Zaspałem, psia mać.
Widząc, jak bardzo było mu wstyd, uśmiechnąłem się do niego uspokajająco. Nie przejmuj się, panie pisarzu, nic się przecież nie stało.
Zawiodłem jako gospodarz. Ot, co się stało. Ale pan baron się nie martwi, już kawka zaparzona.
Gestem dłoni zaprosił mnie do stolika. Nie zwlekając, skorzystałem z zaproszenia.
Bonifacy chyba nie wstanie zbyt prędko. Noc spędził w wychodku i dopiero nad ranem słyszałem, jak wszedł do pokoju. Niestety, ja również nie czułem się na siłach, by wstać wcześniej.
Tłumaczył się. Trzeba korzystać, póki nie ma żony. Zażartowałem, by go rozluźnić.
Pija baron kawę, prawda? Bo nie spytałem, a od razu zaparzyłem.
Owszem, Trefl nalał mi kawy do filiżanki, a ja zabieliłem ją mlekiem. Pisarz uczynił to samo, po czym sięgnął po cukierniczkę. Obserwowałem, jak ze smakiem wsypywał łyżeczkę za łyżeczką.
A myślałem, że nie lubisz słodkiego, panie pisarzu. Zauważyłem, pamiętając jeszcze sytuację, kiedy Trefl grzecznie odmówił skosztowania cytrynowej babki w moim kasztelu.
Słodyczy nie jadam, ale kawy bez mleka i cukru nie cierpię.
Stwierdził z uśmiechem. Skończywszy na sześciu łyżeczkach, zamieszał starannie. Jakie mamy dziś plany, panie Trefl? Może pokażesz nam okolice?
Z chęcią. Możemy pojechać do miasta i tam u Marlenki skosztować pieczonego dzika.
Zaproponował z ekscytacją. U Marlenki? To nazwa lokalu?
Nie, to imię karczmarki. Świetna kobieta. A jak gotuje jej kucharz? Cud, miód, malina.
Stwierdził z szerokim uśmiechem. Z chęcią zjem coś treściwego, rzekłem, nabrawszy już apetytu na tak zachwalane kulinaria. Spojrzałem w stronę domu. Stamtąd zmierzał w naszym kierunku szambelan z niewyraźną miną, raz po raz masując skronie.
I co, główka boli Bonifacy?
Zachichotał Trefl,
Mocna była ta nalewka. Mogłeś mnie uprzedzić.
wyjęczał szambelan, po czym usiadł obok mnie.
Dzień dobry.
Przywitał się, nalewając sobie kawy do filiżanki. Podobnie jak Trefl, nie szczędził sobie cukru, wsypał go aż osiem łyżeczek. Z niesmakiem patrzyłem, jak rozkoszował się napojem przypominającym raczej syrop.
Kawka dobrze mi zrobi.
Szemrał pod nosem,
A pewnie, że tak.
potwierdził Ignacy, zerkając na mnie z szerokim uśmiechem.
Razem z baronem wpadliśmy na pomysł, że pojedziemy do miasta. Co powiesz na małą przejażdżkę?
Czy ja wiem?
Mruknął pod nosem szambelan.
Nie daj się prosić. Tam zamówimy sobie po piwku i zobaczysz, że ci przejdzie.
Powiedział ze znawstwem Trefl. W ogródku spędziliśmy około godziny, po czym wyruszyliśmy do miasta. Zajęliśmy miejsca tuż przy oknie. Podczas gdy pisarz podszedł do szynkwasu, aby zamówić obiecanego pieczonego dzika, ja rozejrzałem się po lokalu. Ściany wykonane były z czerwonej cegły. Gdzieniegdzie wisiał jakiś obraz, czy gobelin, albo malowidło przedstawiające krasnoludzkiego rzemieślnika trzymającego w rękach narzędzie. Wytwórcy i twórcy zajmowali obecnie znacznie wyższą pozycję w krasnoludzkiej kulturze niż rycerze, co było dawniej nie do pomyślenia.
Najbardziej w oczy rzucał się jednak szynkwas, przyozdobiony główkami czosnku, suszonym mięsem oraz grzybami. Adekwatnie do nazwy Stary Dzik, honorowe miejsce tuż nad barem zajmował łeb ogromnego odyńca, który przykuwał uwagę podróżnych już od progu. Z pobliskiej kuchni dochodził nas zapach podsmażanej kapusty i pieczonego mięsiwa. Na podłodze zasłanej sianem można było dostrzec kilka bawiących się ze sobą kociąt, których matka natrętnie plątała się pod nogami Trefla. Ignacy, zajęty podrywaniem młodej karczmarki, nie zauważył zwierzęcia i kiedy chciał się już oddalić z kuflami w rękach, potknął się o nie, rozlewając piwo.
Cholerny sierściuch!
Sarknął gniewnie, płosząc kicie. Wszyscy klienci, a tych nie brakowało, przerwali swoje rozmowy i zainteresowali się pisarzem, któremu plamę z koszuli usiłowała zetrzeć Marlena.
Doleję piwa i sama doniosę. Usiądź przy stoliku.
Zaproponowała.
Nie trzeba, zaniosę sam.
Rzekł natychmiast Trefl, rozglądając się po oberży z wypiekami na twarzy.
Ignacy i ta oberżystka chyba mają się ku sobie. Nie sądzisz, jaśnie panie?
Zagaił z głupawym uśmieszkiem szambelan. Czy ja wiem? Mruknąłem, odpalając fajkę. Trefl doniósł wreszcie kufle piwa, po czym bez słowa zasiadł naprzeciwko nas.
Dzik zaraz będzie. Ponoć upolowali go dziś o brzasku.
Powiedział z szerokim uśmiechem, skrywającym zawstydzenie. Odsunąłem fajkę od ust i zerknąłem w okno, za którym mieszczanie tłoczyli się na ulicy, oglądając kupieckie stragany.
To co, może wrócimy do opowieści, tak dla zabicia czasu?
Zaproponował pisarz.
Właśnie. Wyjaśnij jaśnie panie, co stało się z tym podłym człowiekiem, Bazylem Wakarem, na którym planowałeś zemstę.
No cóż, rozbiłem obóz nad rzeką, gdzie przez kilkanaście godzin dochodziłem do siebie. Uciąłem, zbierając myśli. Nie byłem w pełni sprawny, ale podjąłem ryzyko. Postanowiłem zatruć skurczybykowi wino. Opowiadałem, pykając fajkę raz za razem. Nocą, kiedy Grabuki nawiedziła kolejna gęsta mgła, zakradłem się na targ. Tam znajdował się posterunek straży. Przekradałem się najciemniejszymi uliczkami w stroju skrytobójcy. Robiłem to niestety bardzo powoli, gdyż moje nogi i ręce, jak pamiętacie, były mocno poranione. To, co tam ujrzałem, bardzo mnie zdziwiło.
Pośrodku targu, wokół wielkiego dębu, będącego najstarszym drzewem w okolicy, zgromadził się tłum mieszczan. Wszyscy stali jak wryci, patrząc w górę, na jedną z gałęzi. Na niej bezwładnie wisiało ciało kapitana straży Bazyla Wakara. Na jego pucołowatej, pobladłej już twarzy dojrzałem wiele sińców i zadrapań. Oczywiście nie było tu mowy o samobójstwie jako o przyczynie zgonu.
To sprawka, Leo.
Wycedziłem i już miałem powrócić do mego konia uwiązanego tuż za miastem, kiedy nagle z góry dobiegł mnie znajomy chichot.
Witaj, braciszku.
Usłyszałem głos dusiciela, który nagle znalazł się tuż przede mną, zeskoczywszy z dachu. Na głowę narzucony miał kaptur, rzucający cień na oczy i nos. Jego usta, na które z kolei padał blask księżyca, skrzywiły się w lekkim uśmiechu.
Co tu robisz?
Spytałem.
Pomagam ci.
Odrzekł wesoło.
Wespir powiedział mi, że udałeś się na małą wycieczkę do Grabuk.
Dziwne, bo nie wspominałem mu, dokąd jadę.
Powiedziałem podejrzliwie.
Wiesz, jaki on jest. Śledzi każdego z nas.
Wyjaśnił Leo, a ja doskoczyłem do niego i przycisnąłem go do ściany. Przeszył mnie potworny ból, ale trzymałem dusiciela nadal. Leo oczywiście w lot zauważył mój grymas bólu.
Ostrożnie, braciszku, jesteś ranny.
Rzekł wyraźnie rozbawiony.
Śledziłeś mnie.
Nie śledziłem. Mówiłem już, to Wespir mi zdradził, że tu przyjechałeś.
W jakim celu tu przybyłeś?
Spytałem, puszczając go.
Mamy jechać na front. Sam król chce nam dać zlecenie.
Odparł, po czym popatrzył po mnie badawczo.
Ale w tym stanie raczej nie masz szans uczestniczyć w misji. Wróćmy zatem wspólnie do Szczebionic. Niech Wespir sam podejmie decyzję.
Dobra.
Warknąłem pod nosem i ruszyłem uliczką w kierunku bramy. Leo poszedł za mną.
I jeszcze jedno.
Zatrzymałem się, obracając do niego.
Dlaczego zabiłeś Bazyla Wakara?
Bo na ciebie polował.
Odparł.
Skąd wiesz?
Przy każdej karczmie wisi list gończy, na którym widnieje twoja gęba. Twoja i tchórza.
Powiedział Leo.
Jako że jestem specjalistą w wyciąganiu z ludzi informacji, dowiedziałem się, co dokładnie się tu stało i postanowiłem ci pomóc.
Stanął przede mną i uśmiechnął się szyderczo.
Ot tak, z dobrego serca, braciszku.
Tak, jasne. Dzięki za troskę.
O świcie podążaliśmy wąską, piaszczystą drogą wiodącą do Szczebionic. Wtem na poboczu, nieopodal dwóch lichych sosen, dostrzegłem rzadki dym tlącego się ogniska. W myślach modliłem się do Demiurga, by nie był to obóz Digara i Koiren. Jednak wszystko wskazywało, że właśnie tak było. Musieli jechać tym szlakiem i na pewno martwili się o mnie, więc być może czekali na mnie.
Wybierzmy inną drogę.
Zaproponowałem.
Niby dlaczego? To dobry szlak.
Stwierdził Leo. Zatrzymałem konia.
Mówię poważnie. Tam mogą być bandyci.
Rzuciłem.
No i co z tego? Jak będą, to będą.
Zaśmiał się dusiciel, spoglądając na mnie. Miałem wrażenie, że przejrzał moją grę.
Jestem ranny, nie dam rady walczyć.
Obronię cię jak zawsze zresztą.
Ciągnął, nie zatrzymując konia. Zajechałem mu drogę.
Młody, czy ty coś przede mną ukrywasz? Przed swoim bratem? Czyżbyś mi nie ufał?
Dopytywał się, mrużąc oko. Zaniemówiłem. Leo, uśmiechnąwszy się do mnie szyderczo, wyminął mojego konia i powrócił na szlak.
Galahad.
Zawołał już z daleka Digar, machając do mnie przyjaźnie. Wyskoczył na drogę z wysokiej, dzikiej trawy.
Galahadzie, przywitaj się ze swoim przyjacielem. No i z przyjaciółką.
Powiedział dusiciel półgłosem. Koiren podbiegła do mnie.
Nic ci nie jest?
Spytała przejęta.
Nie.
Odparłem, siląc się na obojętny ton.
To dobrze. Martwiłam się o ciebie. Czy jesteś ranny?
Koiren zaczęła szukać wzrokiem choćby zadrapania.
Leo obejrzał się na nas, badawczo przyglądając się mojej reakcji. Ja zaś starałem się zachować chłodną i nieprzystępną minę.
Dziwię się, że cię to obchodzi.
Zaśmiałem się sucho.
Chociaż nie, nie obchodzi cię to. Ty po prostu lubisz kasę i myślisz, że zdołasz mnie oskubać.
Wypaliłem niegrzecznie.
Co? O czym ty mówisz?
Spytała zaskoczona.
O tym, że lecisz na moje pieniądze, ladacznico.
Łgałem.
Przyjechałem do Grabuk tylko dlatego, bo poprosił mnie Digar. Miałem u niego dług.
Mówiłem chłodnym tonem, nie zerkając nawet na brunetkę, która aż oniemiała.
Nie byłem tam ze względu na ciebie. Nie mówił ci?
Nie.
Odrzekła zaskoczona.
No to ja ci mówię. Kiedy wpadłaś w ręce łowców niewolników, miałem już wracać do Szczebionic, ale Digar mnie ubłagał. Wiedział kurdupel, że sam cię nie uwolni. Gdyby nie on, pewnie by cię teraz dupczyli w jakimś zamtuzie.
Wrzasnąłem, po czym podwinąłem rękaw, pokazując jej ślady po psich kłach.
Spójrz, głupia dziewucho. Widzisz, co mi się stało przez ciebie?
Koiren wpatrywała się we mnie ze łzami w oczach. Zapewne nie wiedziała, co o tym myśleć. Moje słowa na pewno brzmiały absurdalnie, a ton i obelgi mogły poskutkować tym, że nagle się popłacze i odejdzie. No cóż, nie miałem wyboru. Musiałem pokazać dusicielowi, że była mi obojętna, dla jej własnego dobra. Leo patrzył na tę scenę z kamienną twarzą, a dopiero po chwili się uśmiechnął.
Ty chamie! Nie chcę cię znać.
Koiren pobiegła do obozu, wycierając łzy. Digar, którego minęła, rozdziawił usta. Już miał mi coś powiedzieć, już miał mi wygarnąć, jednak okazałem się szybszy.
Leo, ty bezwzględny sukinsynu, ruszaj tyłek!
Wrzasnąłem w ten sposób, zwracając uwagę Digara na mego towarzysza podróży, którego zdawał się nie rozpoznawać. Dopiero teraz, przyjrzawszy mu się uważniej, z miejsca domyślił się, dlaczego tak ostro potraktowałem Koiren. Pojął, że odgrywałem przed Leo komedię, by zmylić go i chronić dziewczynę. Digar zapamiętał dusiciela z dawnych lat jako bezwzględnego przywódcę i nigdy nie wypowiadał się o nim pozytywnie.
Bezwzględny sukinsynu?
Powtórzył z uśmiechem Leo.
Przy tobie, braciszku, to ja jestem święty. Zbesztać taką ślicznotkę!
To nie ślicznotka, a zwykła ladacznica. Przez nią ma się jedynie kłopoty.
Rzuciłem w jej stronę, kiedy rozgniewana usiadła do ogniska. Mijając Digara, spojrzałem na niego z bólem. On na znak, że zrozumiał moje intencje, dyskretnie pokiwał głową, po czym bez słowa wrócił do obozu. Leo śledził go wzrokiem. Widziałem to. Trudno mi było ocenić, co sobie myślał, ale miałem nadzieję, że połknął haczyk i nie będzie niepokoił moich przyjaciół. W naszym fachu, jak sam stwierdził, lepiej było nie mieć nikogo bliskiego, bo to słaby punkt każdego skrytobójcy. Okno biura, czy to z niedbalstwa, czy też na skutek lekkomyślności urzędnika, jak zwykle pozostawało uchylone.
Witaj, Wespirze.
Krzyknął wesoło Leo, wchodząc jako pierwszy. Usłyszałem, jak niespodziewający się gości Wespir upuścił na podłogę kałamarz.
Cholera, który to już raz?
Burknął pod nosem. Kiedy wszedłem i ja, Wespir od razu zmierzył mnie wzrokiem. Zapewne dostrzegł po moich ruchach, że byłem ranny.
Galahad miał mały wypadek.
Wyjaśnił z powagą Leo.
Nie jestem ślepy, widzę.
Mruknął pod nosem Wespir, rzucając na rozlany atrament starą tkaninę. Zapewne tę samą, którą rzucił zaskoczony podczas mojej ostatniej wizyty, kiedy to zmieniałem kwaterę.
Co ci się stało?
Spytał po chwili.
Po jaką cholerę zadajesz mi to pytanie, skoro nieustannie nas śledzisz?
Rzuciłem wściekle, opierając się o parapet. Skrzyżowałem ręce na piersi, po czym spojrzałem na Leo. Ten uparcie wpatrywał się w Wespira.
Co z nim? Nie może jechać.
Rzekł dusiciel, a Wespir wypuścił nosem strumień powietrza.
No trudno, zamiast niego zabierz ze sobą Nalikę.
Rozkazał, po czym spojrzał mi w oczy. Jego brwi zmarszczyły się groźnie. Nie lubił, kiedy coś nie szło po jego myśli.
Damy ci miesiąc na to, abyś doszedł do siebie.
Postanowił.
Dzięki.
Mruknąłem. Na odchodnym urzędnik rzucił przestrogę.
Nigdy więcej nie zabijajcie bez zlecenia. Czy to jasne?
Jego wzrok spoczął na Leo, który stał pośrodku biura, uśmiechając się beztrosko.
Tym razem wam się upiecze, ale jeśli sytuacja się powtórzy, odpowiecie za to.
Zagroził.
Ostatni raz sprzątam po was bałagan.
Dobry masz ten wywiad.
Przyznał z podziwem Leo.
Zgadza się. Dlatego uważaj, to jest moje ostatnie ostrzeżenie.
Czas rekonwalescencji spędziłem samotnie, mówiłem do moich słuchaczy, popijając piwo. Nawet Koiren ani Digar nie wiedzieli, dokąd się przeprowadziłem. Były to w końcu slumsy, miejsce, do którego nikt poza szumowinami się nie zapuszczał. No cóż, westchnąłem. Choć śmierdziało w tym mieszkaniu okropnie, rynsztokiem oraz spalonym mięsem z pobliskiej karczmy, to jednak cieszyłem się, że je dostałem. Pomimo niezbyt przyjemnych sąsiadów, sutenerów, złodziei i dealerów narkotykowych, czułem się tam bezpiecznie. Nie znał tej kryjówki przede wszystkim Leo, a był on najniebezpieczniejszy ze wszystkich potencjalnych nieproszonych gości. W tej sytuacji żałowałem jedynie, że straciłem kontakt z Koiren oraz Digarem, ale nie mogłem ryzykować.
Nie próbowałeś, baronie, wyjaśnić Koiren, dlaczego tak ją zrugałeś?
Spytał Trefl.
Sądzę, że twoje wyjaśnienia mogłyby ją przekonać, zwłaszcza kiedy poparłby cię Digar.
Dodał po chwili namysłu. Nie. Uznałem, że lepiej będzie dla niej i Digara, gdy się rozdzielimy, odparłem. Dusicielowi zależało na tym, aby wywołać we mnie lęk, abym miał wrażenie, że trzyma mnie w garści. Obawiałem się, że tę kwaterę prędzej czy później również odkryje,
Więc osiągnął sukces, wywołał w tobie pożądaną reakcję.
stwierdził Trefl.
Co było dalej?
Spojrzał mi w oczy, dopijając piwo. Dalej? Dalej było już tylko gorzej, albowiem zaczął się mój koszmar. Prawdziwy koszmar. Zaznaczyłem ponuro. Kiedy minął miesiąc mojej rehabilitacji, od razu udałem się do Wespira po wytyczne. Kazał mi ruszać pod Bartborg, gdzie nadal trwało oblężenie. Mówiłem, dopijając. Spakowałem się więc i o brzasku wyruszyłem szlakiem zaznaczonym na mapie przez Wespira.
A jak długo jechałeś?
Indagował pisarz, skinąwszy w tym samym momencie do kelnerki, która zbliżyła się do nas żwawym krokiem.
Poproszę jeszcze raz to samo.
Zamówił. Dziewczyna zabrała kufle i zręcznie lawirując między stolikami zniknęła za szynkwasem. Około dwóch tygodni, no, może trochę dłużej. Szlak zaznaczony przez Wespira był o wiele dłuższy niż wszystkie inne, ale za to mniej uczęszczany i przez to stosunkowo bezpieczny. Ominąłem dzięki niemu wszystkie trakty i gościńce. Mimo to im bliżej granicy, tym było niebezpieczniej, a bliskość granicy łatwo było stwierdzić.
Nie rozumiem.
Przyznał Ignacy Trefl, mocząc wargi w dopiero co podanym piwie. Zauważyłem, jak odprowadził młodą kelnerkę wzrokiem.
Jak dostrzegałeś tę granicę, jadąc samymi polami oraz lasami? Co, przyroda była inna?
Dopytywał się. Nie, zaprzeczyłem prędko, uśmiechając się do niego. Sięgnąłem po kufel piwa, z którego niemal wyciekała biała piana, i popiłem powoli. W oddali, na niebie, kłębił się czarny jak smoła dym, wyjaśniłem. Coraz częściej dostrzegałem doszczętnie spalone pola, na których walały się porzucone sztandary, włócznie, strzały oraz miecze. Pełno tu było w pośpiechu usypanych mogił, trucheł końskich, psich i ludzkich rozszarpanych przez padlinożerców. Po niebie krążyło wiele kruków i wron. Opowiadałem, mrużąc oczy. Mój wzrok spoczął na Treflu, którego mina wyrażała przerażenie. Cóż, nie dziwiło mnie to ani trochę. Słynął z niespotykanej, często artystycznej wrażliwości, a przecież nawet dla mnie, który doświadczyłem tak wiele, momenty, do których właśnie powracałem pamięcią, były upiorne. Tych obrazów nie udało mi się zapomnieć mimo upływu czasu i wyglądało na to, że niestety będą mnie prześladować aż do śmierci. Mijałem również spalone osady, gdzie na prowizorycznych szubienicach, zwykle w postaci zwykłych drzew, wisiały ciała dambirskich cywili i żołnierzy. Inne zwłoki w cienkich łachmanach tkwiły wewnątrz metalowych klatek. To były ofiary zbrodni wojennej.
Im bliżej Bartborga, tym pewnie gorzej, co nie, baronie?
Dopytywał Trefl. Owszem, po pobojowiskach przechadzali się rabusie, błądziły sieroty, bezpańskie, zaropiałe kundle. Widziałem tam również kapłanów Demiurga, palących zwłoki w mogiłach. Do sprzątania ciał wykorzystywali oczywiście nowo nabytych niewolników, dambirskich wieśniaków. Opowiadałem. Im dalej, tym więcej ciał i zmarniałych dezerterów, z jednej jak i drugiej strony, agresywnych i nieufnych. Napotykałem też wieśniaków, którym udało się jakimś cudem ukryć w porę w jakimś lesie czy jaskini. Panie Trefl, gdybyś widział rozpacz w ich oczach. Zamilkłem na krótką chwilę i po westchnięciu dodałem. Tylko te kruki niezmiennie skakały po zimnych trupach. Wiecznie nienażarte, zadowolone z kolejnego rozlewu krwi.
Ależ z tego Vincenta był bydlak.
Odezwał się dość niespodziewanie szambelan. Bydlak? Bydlaków było tam wielu, mój drogi, nie tylko on. Zaśmiałem się sucho. Owszem, zdarzali się chłopacy, którzy byli wcieleni do armii przymusowo. Wszędzie widniały ogłoszenia, zarówno w Azuramie, jak i Dambirze o obowiązkowym poborze. Zerknąłem na szambelana. Ale większość biorąca udział w takich bitwach to banda zimnych sukinsynów, pastwiących się nad cywilami, nad kobietami, zwłaszcza nad kobietami. Ktoś, kto nie przeżył wojny, nie zna tej drugiej natury człowieka. Kiedy dochodzi do wojny, wychodzą z nas najgorsze instynkty. Wielu zamienia się tam w katów, kiedy poczują, że mają swoje pięć minut władzy nad drugim człowiekiem. Nie znają litości ani ograniczeń. Nieważne, czy to zwykły giermek, czy rycerz, każdy z nich pomiata bezbronnym równie okrutnie. Mówiłem z odrazą. Przerażające jest to, że sąsiad, z którym żyjesz w dobrych stosunkach, w obliczu wojny, zmuszony ratować własną rodzinę i własne życie, będzie zdolny sprzedać twoją rodzinę i ciebie samego, nawet za kromkę spleśniałego chleba. Każdy chce przetrwać i każdy jest tchórzem. Podczas wojny nigdy nie było odważnych i sprawiedliwych. Tam każdy walczył o siebie. Sprawiedliwość była pojęciem kompletnie nieistotnym, a przyjaciele? No cóż, byli jedynie na chwilę sprzymierzeńcami. Najczęściej jednak stawali się wrogami, gdy w grę wchodził ich osobisty interes.